W 2007 roku pewna młoda kobieta, która od zawsze czuła, że jest inna, stanęła przed lustrem i zadała sobie pytanie: dlaczego miłość zawsze mnie omija? Miała dobre serce, była pełna pasji i marzeń, ale każda relacja, w którą wchodziła, kończyła się bólem. Czuła, że coś jest z nią nie tak. Ale to, co odkryła później, zmieniło jej życie. Dziś opowiem Ci, dlaczego wybrani, ci, którzy mają szczególne powołanie, często zmagają się z miłością. I co to oznacza dla Ciebie. Każdy z nas pragnie miłości. To jedno z najgłębszych pragnień ludzkiego serca. Ale dla tych, którzy są wybrani, ludzi, którzy czują, że ich życie ma większy cel, że są powołani do czegoś wyjątkowego, miłość często staje się polem walki. Dlaczego tak się dzieje? Czy to możliwe, że trudności w miłości są częścią większego planu? Przyjrzyjmy się temu bliżej. W Biblii widzimy, że miłość jest jednym z najważniejszych darów, ale jednocześnie jednym z największych wyzwań. W liście do Koryntian czytamy: Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. Ale co, jeśli miłość, którą dajesz, nie jest odwzajemniona? Co jeśli twoje serce jest łamane raz za razem? Wybrani często przechodzą przez takie doświadczenia, ponieważ miłość jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, które kształtują nasz charakter. Pomyśl o Józefie z Biblii. Był zdradzony przez swoich braci, sprzedany jako niewolnik, a mimo to nie przestał kochać. Jego historia pokazuje, że miłość nawet w obliczu zdrady jest próbą, która przygotowuje nas na coś większego. W moim życiu był moment, kiedy zakochałem się w kimś, kto wydawał się być tą jedyną. Wszystko wydawało się idealne, ale nagle wszystko się rozpadło. Byłem zdruzgotany. Zastanawiałem się, dlaczego Bóg pozwolił mi przejść przez taki ból. Dopiero później zrozumiałem, że to doświadczenie nauczyło mnie, czym jest prawdziwa miłość. Miłość, która nie szuka własnej korzyści, ale jest gotowa dawać, nawet gdy nic nie otrzymuje w zamian. Jednym z powodów, dla których wybrani zmagają się z miłością, jest to, że ich serca są przygotowywane na coś większego. Bóg wie, że miłość jest potężną siłą, która może budować, ale także niszczyć. Dlatego zanim powierzy ci wielką miłość, musi upewnić się, że twoje serce jest gotowe.
Pomyśl o Dawidzie. Zanim został królem, musiał przejść przez lata prób i trudności. Jego relacje były pełne wyzwań. Od zdrady Saula po trudności w rodzinie. Ale te doświadczenia przygotowały go na to, by być królem, który kochał swój lud i był wierny Bogu. Podobnie jest z nami. Jeśli czujesz, że twoje życie miłosne jest pełne bólu i rozczarowań, może to być znak, że Bóg przygotowuje cię na coś większego. Może chce, byś nauczył się kochać bezwarunkowo, byś zrozumiał, że miłość to nie tylko uczucie, ale decyzja i poświęcenie. Miłość ma niezwykłą moc. Pokazuje nam, kim naprawdę jesteśmy. W relacjach często wychodzą na jaw nasze największe lęki, słabości i niedoskonałości. Wybrani często zmagają się z miłością, ponieważ ich powołanie wymaga, by byli świadomi swoich słabości i pracowali nad nimi. W moim życiu był taki moment, kiedy byłem w związku, który wydobył na powierzchnię wszystkie moje lęki. Bałem się odrzucenia, bałem się, że nie jestem wystarczająco dobry. Ten związek nie przetrwał, ale nauczył mnie wiele o sobie. Zrozumiałem, że zanim będę mógł naprawdę kochać kogoś innego, muszę nauczyć się kochać siebie, takiego, jakim stworzył mnie Bóg. W liście do Rzymian czytamy: Nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża. Miłość często zmusza nas do tego, byśmy spojrzeli na siebie w nowy sposób, byśmy zobaczyli, kim naprawdę jesteśmy i kim możemy się stać. Jednym z największych wyzwań w miłości jest to, że wymaga ona ofiary. Jezus powiedział: nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wybrani często zmagają się z miłością, ponieważ ich powołanie wymaga, by byli gotowi do poświęceń. Pomyśl o Abrahamie. Bóg poprosił go, by złożył w ofierze swojego syna Izaaka. To wydaje się niewyobrażalne, ale Abraham zaufał Bogu. W końcu Bóg nie pozwolił mu zabić syna, ale to doświadczenie pokazało, że miłość Abrahama do Boga była większa niż cokolwiek innego. W moim życiu był moment, kiedy musiałem zrezygnować z relacji, która była dla mnie bardzo ważna, ponieważ wiedziałem, że nie jest zgodna z Bożym planem dla mojego życia. To było jedno z najtrudniejszych doświadczeń, ale nauczyło mnie, że prawdziwa miłość to nie tylko to, co czujemy, ale to, co jesteśmy gotowi poświęcić. W 2012 roku poznałem człowieka, którego historia do dziś mnie inspiruje. Nazywał się Marek. Był jednym z tych ludzi, którzy od razu przyciągają uwagę. Był pełen pasji, energii, z wielkim sercem do pomagania innym. Ale kiedy zaczęliśmy rozmawiać o jego życiu osobistym, zobaczyłem w jego oczach coś, czego się nie spodziewałem. Głęboki smutek. Marek opowiedział mi swoją historię, która była jak lustro dla wielu z nas, którzy czujemy, że jesteśmy wybrani.
Marek od zawsze czuł, że jego życie ma większy cel. Już jako nastolatek angażował się w pomoc innym. Organizował zbiórki, wspierał lokalne społeczności, a nawet wyjeżdżał na misję do Afryki. Ale w miłości nie miał szczęścia. Każda relacja, w którą wchodził, kończyła się bólem. Zawsze czułem, że coś jest nie tak, jakbym nie pasował do tego świata miłości, który widziałem u innych, powiedział mi. Pewnego dnia po kolejnym rozstaniu Marek postanowił wyjechać na samotną wędrówkę w góry. Chciał zrozumieć, dlaczego miłość zawsze go omija. Podczas tej wędrówki w ciszy i samotności zaczął zadawać Bogu pytania. Dlaczego? Dlaczego dałeś mi serce, które pragnie kochać, skoro każda miłość kończy się bólem? Czy coś jest ze mną nie tak? Wtedy, jak opowiadał, poczuł w sercu odpowiedź, która zmieniła jego życie. Nie jesteś stworzony, by kochać tak, jak kocha świat. Jesteś stworzony, by kochać tak, jak ja kocham. Historia Marka przypomina mi, że miłość wybranych często różni się od tego, co widzimy w filmach czy książkach. To nie jest miłość, która zawsze przynosi natychmiastowe szczęście. To miłość, która wymaga poświęcenia, cierpliwości i zrozumienia, że czasami nasze serce musi zostać złamane, by mogło kochać głębiej. Pomyśl o Jezusie. Jego miłość do nas była pełna bólu i ofiary. Wiedział, że wielu go odrzuci, że jego miłość nie zawsze będzie odwzajemniona. A jednak kochał. Bezwarunkowo, bez oczekiwań, bez granic. Wybrani są powołani, by kochać w podobny sposób. To nie znaczy, że nie zasługują na szczęście w miłości, ale ich droga często prowadzi przez trudności, które uczą ich, czym jest prawdziwa miłość. Miłość wybranych można porównać do diamentu. Diament powstaje pod ogromnym ciśnieniem, w ciemnościach, głęboko pod ziemią. Proces jego tworzenia jest długi i bolesny, ale efekt końcowy jest niezwykły. Coś, co błyszczy i jest niemal niezniszczalne. Podobnie jest z miłością wybranych. Każde złamane serce, każda trudność, każda samotna noc to część procesu, który kształtuje ich serce, by mogło kochać w sposób, który jest piękny i trwały. W moim życiu był moment, kiedy czułem, że moje serce jest jak rozbite szkło. Każda relacja, w którą wchodziłem, kończyła się bólem. Ale z perspektywy czasu widzę, że te doświadczenia były jak ogień, który oczyszcza złoto. Bóg używał tych trudności, by nauczyć mnie, czym jest prawdziwa miłość. Miłość, która nie szuka własnej korzyści, ale jest gotowa dawać, nawet gdy nic nie otrzymuje w zamian.
Wybrani często zmagają się z miłością, ponieważ ich powołanie wykracza poza zwykłe relacje. Ich miłość jest częścią większej misji. Pomyśl o Matce Teresie. Jej życie było pełne miłości, ale nie w tradycyjnym sensie. Nie miała męża ani dzieci, ale kochała miliony ludzi. Jej miłość była misją, była odpowiedzią na Boże wezwanie. Może twoje trudności w miłości są znakiem, że Bóg przygotowuje cię do czegoś większego. Może twoje serce jest kształtowane, byś mógł kochać w sposób, który zmieni życie innych. W Ewangelii Jana czytamy: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Miłość wybranych często wykracza poza granice jednej relacji. Staje się świadectwem, które inspiruje innych. Marek wrócił z gór z nową perspektywą. Zrozumiał, że jego trudności w miłości nie były karą, ale częścią procesu, który miał go przygotować na coś większego. Zaczął angażować się w pomoc innym. Organizował spotkania dla osób, które czuły się samotne, wspierał młodych ludzi w ich duchowej drodze. Jego serce, które kiedyś było pełne bólu, stało się źródłem miłości dla innych. Kilka lat później Marek poznał kobietę, która podzieliła jego pasję i powołanie. Ich miłość nie była łatwa. Oboje mieli za sobą trudne doświadczenia. Ale była prawdziwa. Była oparta na zaufaniu, wierze i wspólnym celu. Marek powiedział mi kiedyś, gdybym nie przeszedł przez te wszystkie trudności, nie byłbym gotowy na tę miłość. Bóg wiedział, co robi. Może teraz czujesz, że twoje życie miłosne jest pełne bólu i rozczarowań. Może zastanawiasz się, dlaczego miłość zawsze wydaje się tak trudna. Ale pamiętaj, Bóg ma dla ciebie plan. Każde doświadczenie, każda łza, każdy ból są częścią procesu, który kształtuje twoje serce. Może teraz nie widzisz sensu tego, co się dzieje, ale z czasem zrozumiesz, że każda trudność miała swój cel. Miłość wybranych nie jest łatwa, ale jest piękna. Jest jak diament, powstaje pod ciśnieniem, ale jej blask jest wieczny. Jeśli teraz przechodzisz przez trudny czas, zaufaj, że Bóg prowadzi cię do czegoś większego. Jak mówi list do Rzymian, wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują. Twoja historia jeszcze się nie skończyła. Może teraz jesteś w ciemnościach, ale pamiętaj, diamenty powstają w ciemnościach. Bóg kształtuje twoje serce, by mogło kochać w sposób, który zmieni świat. Jak radzić sobie z trudnościami w miłości? Przede wszystkim pamiętaj, że nie jesteś sam. Każdy z nas przechodzi przez wyzwania, a miłość, choć piękna, bywa trudna. W takich momentach kluczowe jest zaufanie Bogu. W Księdze Przysłów jest napisane: zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie.
Nawet jeśli teraz nie widzisz sensu tego, co się dzieje, Bóg ma plan dla twojego życia. On widzi całość, podczas gdy my widzimy tylko fragment. Ważne jest też, by pracować nad sobą. Miłość zaczyna się w nas. Zanim będziesz mógł naprawdę kochać kogoś innego, musisz nauczyć się kochać siebie, takiego, jakim stworzył cię Bóg. To nie jest egoizm, ale fundament zdrowych relacji. Jeśli nie akceptujesz siebie, trudno będzie ci w pełni otworzyć się na drugą osobę. Cierpliwość to kolejna rzecz, o której musisz pamiętać. W Księdze Kaznodziei czytamy: wszystko ma swój czas. Jeśli teraz przechodzisz przez trudności, wiedz, że to tylko część procesu. Bóg działa w swoim czasie, a Jego czas jest zawsze doskonały. Może teraz nie widzisz owoców, ale to, co się dzieje, przygotowuje cię na coś większego. Nie bój się też szukać wsparcia. Czasami rozmowa z przyjacielem, mentorem czy duchownym może pomóc ci spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Nie musisz przechodzić przez to wszystko sam. Bóg często działa przez ludzi, których stawia na naszej drodze. I najważniejsze, nie poddawaj się. W liście do Galatów jest napisane: nie ustawajmy w czynieniu dobra, bo w swoim czasie będziemy zbierać plony, jeśli nie ustaniemy. Miłość jest warta walki, nawet jeśli czasami wydaje się trudna. Każda trudność, każdy ból, każda łza. To wszystko ma sens. Bóg nie pozwoli, by twoje wysiłki poszły na marne. Trzymaj się, bo najlepsze dopiero przed tobą. Pamiętaj, że twoje trudności w miłości nie są przypadkowe. Bóg ma dla ciebie plan, który jest większy niż możesz sobie wyobrazić. W liście do Rzymian czytamy: wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują. Jeśli teraz przechodzisz przez trudny czas, zaufaj, że Bóg prowadzi cię do czegoś większego. Twoje doświadczenia mogą stać się świadectwem, które pomoże innym. Może teraz nie widzisz sensu tego, co się dzieje, ale z czasem zrozumiesz, że każda łza, każdy ból, każda trudność miały swój cel. Jeśli ten temat cię poruszył, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jakie wyzwania w miłości przeżyłeś? Jak Bóg cię przez nie prowadził? Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia w następnym odcinku.